Hej, cześć, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku ze Skibidi Toilet Tower Defense. No i ja jestem na nowym koncie, jak ktoś oglądał mój odcinek z Dostałem Bana, no to generalnie mam bana na jeden dzień do jutra. No i słuchajcie, tak to wygląda, że w sensie do jutra do 15 chyba coś takiego. No ale jakby dzięki waszej pomocy dostałem kilka jednostek na nowe konto i oczywiście bardzo dziękuję każdemu, kto pomógł, kto wie, ten wie. Oczywiście na Discordzie akcja się działa. No i lecimy dzisiaj z nowym odcinasem, który chciałem zrealizować na moim głównym koncie, no a będę musiał jako Billy i ubrałem się tak na szybko w coś po prostu takiego. Nie, ale powiem wam, że ten model Billy'ego jest mega. Także jak też podoba wam się model Billy'ego, zostawcie łapkę w górę i suba. No i jedziemy z challenge'em. Te dwie jednostki nam wystarczą na siedzibę główną kameramenów, ponieważ ktoś z was napisał na Discordzie, żebym przeszedł, słuchajcie, taką oto mapkę za pomocą samego Ninja Cameramana. Zobaczmy, czy to jest w ogóle możliwe. Przetestujemy to. Ja mam dobry plan, jak ich rozmieszczać, bo wiem, jak działa ich zasięg, więc prawdopodobnie to będzie najlepsze, co tutaj ogarniemy. Więc słuchajcie, ja tutaj sobie oczywiście go postawię i zrobię to tak, żeby było dobrze. Na pewno pierwszego postawimy po prostu tutaj, żeby on sobie, wiecie, no żeby on sobie bronił już na początku. Dodatkowo postawimy scientistów sobie tutaj, no i zaczynamy zabawę jako Billy Merezik. Także widzowie, mam taki oto nick, nie wiem, jak ktoś chce, to może zafollowować, ale no, to będzie moje takie konto, gdyby coś się stało z głównym kontem, to będę wtedy Mateuszkiem ileś cyferek. Także tak to wygląda, Billy cyferka. No i słuchajcie, jeżeli chodzi o ten odcinek, to mam nadzieję, że przejdziemy w miarę daleko, bo taki Ninja Cameraman jest naprawdę przepotężną jednostką, więc moim zdaniem naprawdę możemy nieźle polecieć. Możemy nieźle polecieć taką jednostką. Wydaje mi się, że sporo tutaj zrobimy, zadziałamy na tej mapie. Zobaczymy. Także no bardzo mi się spodobał ten pomysł. Robiłem to na głównym koncie i nagle dostałem bana, więc to już o tym wiecie, kto oglądał poprzedni odcinek. Jak nie, to możecie sobie obczaić, o co chodzi. No i generalnie no nie fajnie, bo Roblox mnie ukarał za nic, ale to wiadomo, często tak robi, bo pisaliście mi też, że na przykład dostaliście bana za napisanie siema, co jest w ogóle totalnym szaleństwem, no ale cóż, no tak to właśnie jest, że no często w życiu coś się dostaje tak o, za free po prostu, siemano. Także jednak dużo można w życiu dostać za darmo, widzowie, powiem szczerze. To tak sobie pomyślałem, że to wcale nie jest tak, że w życiu nie ma nic za darmo, jest dużo za darmo, zwłaszcza takich fajnych, przykrych rzeczy. No ale tak to wygląda. W każdym razie dzisiejszy challenge będzie przepotężny, więc koniecznie widzowie łapeczka, mam nadzieję, że zostawiona, bo nie wiemy, czy taki Ninja Cameraman da radę sobie z taką falą skibidi toilet, ale wydaje mi się, że może dać radę, że to jest bardzo duża opcja, żeby on sobie dał radę i ogólnie mam taki plan, że ustawimy ich tutaj w tym rządku, co nie? Oni będą sobie tutaj stali ci Ninja Camerameni, bo wtedy to się rozejdzie tu i rozejdzie się tu i rozejdzie się po całym tutaj. Czajcie, jakby będę starał się zrobić taki oto tutaj Żeby tak to się rozeszło. Nie wiem, czy dobrze do końca postawię, ale spróbujmy już robić ten taki rządek, więc tak to będzie wyglądało, wtedy przejdzie tutaj, dodatkowo podleci tutaj i zasięg będzie przeogromny tego Ninja Cameramana. A o to nam właśnie chodzi, żeby ten zasięg oddawał, nie? Żeby był naprawdę potężny, to wtedy nam dobrze też pójdzie. No i tak, ostatni Scientist Cameraman, no i widzowie, teraz ja ich już nie ulepszam na razie. Niech dają mi po 50 tutaj dolarków i będzie naprawdę spoko. Ulepszamy jeszcze tego i patrzcie, on obejmuje naprawdę potężną tutaj część mapy i wydaje mi się, że powinniśmy to wygrać. Jeżeli da się wygrać samym Ninja Cameramanem, Cameraman HQ, to macie kolejny w sobie sposób, ale jeszcze nie mówię, bo nie wiem, czy się da. Tutaj mamy takie wyzwanie, więc podjąłem się. Zobaczymy, czy to nam siądzie. Dajemy max ulepszonko. Zobaczcie, taki Ninja Cameraman na max ulepszeniu ma 800 obrażeń co 0,4 sekundy, czyli w sumie prawie, że 3 ataki na sekundę, czyli daje nam to no 2400 prawie, no nieco mniej, bo tu wiecie, no na sekundę tyle nie wejdzie, ale mniej więcej się to równoważy i 30 zasięgu to jest bardzo dużo. Więc wydaje mi się, że powinniśmy w miarę daleko zajść. Zobaczymy, jak to będzie, ale musimy też z autoskipem uważać, to na pewno. Na razie lecą Boss Toilet, zobaczmy, czy Boss Toilet pokonamy. No ale moim zdaniem pokonamy, bo jak grałem Ninja Cameramanem na Toilet HQ, to często na totalnym luzie właśnie wygrywałem z takimi boss toaletami. Także myślę, że czekamy i no, żeby nie za bardzo raszować, ale słuchajcie, no raczej tutaj na luzie to wygramy. I teraz tak, ten Ninja Cameraman jest tutaj. No i on tak sobie tym zasięgiem tutaj mu brakuje. Ale słuchajcie, no będzie cały rządek ich, więc każdy będzie tam miał więcej troszeczkę tego zasięgu. I teraz tak, to co chcę zrobić, to postawić ich jeszcze bardziej do przodu w tym rządku. Rządek troszkę przesuniemy jeszcze tutaj, ponieważ to stawiając ich tutaj mamy bardzo dużo zasięgu do tyłu. A po co nam to tak naprawdę? Chociaż dobra, tutaj wtedy też obejmuję. No to można tak stawiać. Tutaj troszkę postawimy z przodu, tutaj kilka z tyłu i będzie ok. Także moim zdaniem to naprawdę powinno siąść. Dajemy skip wave'a, bo widzę, że to bardzo ładnie idzie. Kolejny Ninja Cameraman robiony. Także jak widzicie, no nie musimy ulepszać scientistów, bo kasy nam nie braknie. I boss toaleta pada naprawdę szybko. No ale zobaczymy, jak to będzie z późniejszymi falami. Na 14 autoskipa wyłączam, bo tam będzie przepotężny atak skibidi toilet, widzowie, także trzeba będzie uważać. No i powiem wam, że no jestem pełen tutaj takiej nadziei, że naprawdę da się przejść samym Ninja Cameramanem. On ma od Laser Cameraman Car mniej obrażeń o ile? Chyba o 600, bo Laser Cameraman Car ma 1400, a ta legenda ma 800. No troszkę tak brakuje, nie? Ale kto wie, może na takim braku autoskipowania co chwilę, to może się da to przejść, zobaczymy. Na pewno da się bardzo szybko ich ulepszyć, co jest fajne, no bo tutaj bardzo szybciutko nam to wpada. I teraz tak, mniej więcej tutaj stawiamy kolejnego ziomka, oni będą sobie tutaj stali, taka ekipa po prostu totalnego, że tak powiem, jak to się mówi? Zatyczkowania? Nie, nie zatyczkowania, bo to są przepychaczki, zaprzepychaczkowania. O, matko, ale ciężkie słowo wyszło, dobra. 14, w sensie do wypowiedzenia. 14 wave, widzowie, 14, to jest taka nasza chwila prawdy. Jeżeli damy radę, a widzę, że nawet jeden Ninja Cameraman na razie bije i daje radę, to jest naprawdę dobre tutaj mamy, że tak powiem, notowania, dobre mamy, że tak powiem, prognozy. Prognozy są dobre. Ninja Cameraman kolejny, patrzcie, jak nawalają tymi przepychaczkami, nie? No to będzie cudo, widzowie. Robimy kolejnego obok, tylko dajmy go gdzieś tutaj. Okej, i za 400 no troszkę nam brakuje. Ale tak, mamy, słuchajcie, 5 Boss Toilet i Giant Glasses Toilet. Giant Glasses Toilet ma naprawdę potężne HP, dużo ma tego HP, więc ustawiamy mniej więcej tak tych Ninja Cameramenów, żeby szybko wszyscy łapali już tutaj. A ten już będzie zaraz bił, więc uwaga, mamy, zobaczcie, mnie to w ogóle mega jakby... Mega jestem dumny z tych Ninja Cameramenów, bo zobaczcie, jak on szybko nabija to HP, w sensie zbija bardzo szybko, no trzeba mu przyznać, a jak wpadną jeszcze inni, patrzcie, wszyscy naraz tutaj biją, no to to schodzi bardzo szybko, dajemy autoskipa, dajemy na maksa i patrzcie teraz, co się dzieje. Wszyscy ci Ninja Camerameni po prostu niszczą te boss toilet, nie? I jakby ja mam wrażenie, że my to przejdziemy. Naprawdę, ja coś czuję, że my to przejdziemy. Jeżeli to przejdziemy, to to będzie jeden z lepszych odcinków, bo właśnie wymyśliliśmy nową taktykę, gdzie nie trzeba mieć laser cameraman car, można też ninja cameramanem, ale zobaczymy. Być może da się przejść tylko do jakiejś, nie wiem, 30 fali, no nie wiem do której, zobaczymy. Ale na pewno też im dalej w falach, to wiecie, tym więcej coinów zarobicie, także też spoko sprawa, żeby takim ninja cameramanem sobie grać, taki cameraman HQ, więc no to zobaczymy. Na razie, widzowie, idzie całkiem nieźle. Ja tutaj sobie poulepszam, zrobię ten rządek i zaraz do was wrócę, zobaczymy. Dobra, widzowie, przeżyłem kolejne fale, mam już 15 ninja cameramenów, więc więcej nie mogę. Jedyne, co mogę teraz zrobić, to gdyby przeszły mi skibidi toilet, to mogę ich przestawić też do tyłu. Mamy Rocket Toilet, jest bardzo szybki i czy ninja camerameni dadzą radę? Dali radę. Dobra, widzowie, jak się za bardzo nie autoskipuje i gdzieś tak w miarę, powiedzmy powoli, to ja coś czuję, że da się to wygrać. Chyba że gdzieś tam przy 40 fali albo 35 zaczniemy mieć problemy. To jest możliwe, nie mówię, że nie. Nie pamiętam dokładnie, co w tych falach było, więc nie wiem, troszkę chcę dawać tego autoskipa, żeby nie czekać też wiecznie, ale no też muszę uważać. Patrzcie, w 27 lecą boss toilet i tak, to wygląda po prostu cudownie. Cała armia i jeden szefunio tutaj, komandor, normalnie on tutaj wydaje rozkazy, bijemy panowie, cyk, cyk, cyk i tymi przepychaczkami, nie? No to cudownie po prostu wygląda. Ktoś miał mega pomysł, oczywiście widzieliście screena kto, mega pomysł tutaj na Discordzie, zapraszam w ogóle na tego Discorda Żabki Mereza, widzowie, na naszego Discorda, a nie tego Discorda, co ja gadam, jak ja mogę tak obrażać? Więc widzowie, bardzo fajny Discordzik, można dawać propozycje, można brać udział w losowaniach, no oczywiście jak troszkę popiszecie, bo trzeba mieć piąty poziom Widz Mereza 5, tak zwana ranga. Wtedy jest taka rola na Discordzie, która wam daje dostęp do tego kanału, pamiętajcie o tym. Bo często ktoś pyta, więc tak, no trzeba najpierw rangę wbić, czy tam rolę, jak kto woli. No i ogólnie tak, mamy tych boss toaleciarzy bardzo dużo, więc to teraz będzie też dla mnie test, czy będę w stanie ich pokonać, bo dużo ich jest. Jest jeszcze do tego Spider Toilet, ale już wybite, dobra. Wybili ich i w tym momencie patrzcie, jak to wygląda. No zobaczcie, jak oni tymi przepychaczkami nawalają. Jeżeli ja to przegram, to i tak będę zadowolony z tego odcinka. To jest szalone, jak dobrze to wygląda, nie? Naprawdę, oni się mega starają, ci ninja camerameni, ale nawet jeżeli mi tu przejdą, to będę się starał ich zatrzymać tam dalej, co nie? Ja tutaj nie poddam się, lecimy dalej. No i Vacuum Toilet, zobaczcie, jak spływają. Nie ma ich, siemano.
No to jest po prostu szalone, patrzcie, co się dzieje. I teraz mamy taki największy problem, ale ja już skipuję wave'a. Niech już idą, no bo co mi z tego, że będę czekał. I tak, jeżeli ich pokonam, to jest duża szansa, że przejdziemy to. Patrzcie, tu już zasięgu brakuje temu ninja cameramanowi. No i koniec. Już szefo nie bije, ale tutaj mamy jeszcze ziomków. No i dobra, na luzie, na luzie widzowie. Lecimy dalej. Za chwilkę do was wracam. 20 tysięcy coinów. Jakby coś, to ich od razu przenosimy i bronimy się dalej. Musimy to przejść. Dobra widzowie, 31 fala może być lekkim problemem. Zobaczcie, tutaj już powoli, że tak powiem, no widać te problemy. Widać je i to totalnie. Więc wydaje mi się, że już powoli będę tworzył ninja cameramenów dalej. Chyba że jakimś cudem oni teraz tutaj ogarną te boss toalety. Zobaczmy. Jeszcze biją, jeszcze biją widzowie, jeszcze się nie poddają. Nie, no są naprawdę waleczni. Nawet jeżeli to przegramy, to musimy im przyznać. Są naprawdę mega waleczną grupą. I teraz tak, wydaje mi się, że szybko ulepszamy tutaj ile wlezie tych ninja cameramenów, więc będę musiał bardzo mieć szybkie paluszki i w tym momencie widzowie robimy tak, cyk, kolejnego, dajemy ich byle gdzie i to jest moment, w którym no troszkę za bardzo zautoskipowałem, ale to też jest to, że po prostu bardzo dużo jest tych toalet, one tutaj wychodzą w ilości no hurtowej totalnie i teraz tak, potrzebuję bardzo szybko to zrobić, to nie jest też takie proste, bo wiecie, przeskakiwanie tymi jednostkami, sprzedawanie ich i na nowo tworzenie i tak dalej, no to wymaga szybkich palców. Ja takich, no mam takie palce szybkie w miarę, ale czy one wystarczą, żeby tutaj porobić te boss toalety? Zobaczymy. Na pewno staram się do końca, widzowie. Lecimy do końca, nie poddajemy się. Dalej, dalej, dalej. Nie patrzę na to, jak dużo ich tutaj leci. Po prostu upgrade'ujemy, upgrade'ujemy, szybko. Dobra, jeżeli teraz to ugram, to da się przejść ninja cameramenami. Jeżeli nie ugram, no to powiem wam, że bardzo, bardzo słabo. Dobra. Oj, powiem wam, że chyba brakuje tutaj momentu, żeby można było tutaj ich, wiecie, więcej postawić. A, dobra, 32 wave tak naprawdę, widzowie. No więc 31, 32 wave. No, bardzo ciężko jest, ale fajne, fajne wyzwanie. Muszę przyznać, że bardzo fajne wyzwanie zostało wymyślone tutaj, więc dzięki i więcej takich propozycji, widzowie. Być może by się dało przejść, ale jest ciężko, jest bardzo ciężko, ale może jakimś cudem, jakby lepiej troszkę ich rozstawić, to może by się przeszło. Dzięki za obejrzenie i siemano.